Jeszcze będąc studentem uczelni morskiej podjąłem praktykę, a po ukończeniu szkoły od razu zacząłem pracę na morskich statkach handlowych i w tym zawodzie pracuję od ponad 20 lat. Sama w sobie Skania jest wyjątkowa, ma super zdolności manewrowe, które wykorzystujemy. Jest bardzo dzielnym promem i odważnym i może pływać w każdych warunkach atmosferycznych. Z 66 osób składa się moja załoga, plus zawsze dobieramy dodatkowe serwisy po to, żeby zwiększyć standard obsługi pasażerów. Najpiękniejsze wspomnienie to chyba te, jak człowiek stawia pierwsze kroki zawodowe. Wtedy człowiek pamięta to wszystko, później poszczególne awanse i myślę, że to wynagradza nam zaangażowanie i trud włożony w naszą pracę.